Zapraszam Was na małą wycieczkę po szczecińskim Dąbiu. W tej chwili jestem na ulicy Żaglowej, natomiast będę chciał się dostać na ulicę, na ulicę, moi drodzy, Goleniowską do Biedronki, no bo jak wiadomo, cóż to za czasy bez, bez reklamówki z, z Biedronki. Wiadomo, każdy Polak takową reklamówkę posiadać,
Za sto metrów skręć w prawo.
posiadać powinien.
Skręć w prawo.
Nawigacja mnie tam poprowadzić powinna w przeciągu trzech minut. Natomiast dzięki temu troszeczkę będziemy mieli okazję zobaczyć sobie
Za sześćset metrów skręć w lewo.
piękno tego, tej, tej szczecińskiej dzielnicy, bo mnie się ona wydaje, jadąc tutaj, że to jest takie miejsce bardzo spokojne, taka typowa część turystyczna Szczecina, że tutaj większość osób jest nastawiona właśnie na przyjazd turystów, jest sporo tutaj właśnie spotkałem takich miejsc, gdzie jest, gdzie są pokoje do wynajęcia, jak jechałem. Więc tak mi to ta część Szczecina wygląda. Być może, że się mylę, ale wydaje mi się, że pod tym, pod tym względem mam, mam tutaj, mam tutaj rację. Na końcu tej drogi na skrzyżowaniu ze znakiem stop będę skręcał w lewo, tak jak mówi nawigacja.
Skręć w lewo.
Oczywiście musimy tutaj ustąpić pojazdom z lewej, jak i pojazdom z prawej. Prawa wolna, lewa też wolna.
Za pięćset metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Najpierw mamy stację paliw, a później powinna być Biedronka. Tak dokładnie jest. Zresztą nawet tutaj widać po osobach spacerujących, że oni typowo wyglądają właśnie na, na turystów, nie na osoby, które jutro idą do pracy, tylko na, na turystów typowy, typowo po strojach nawet, można powiedzieć, czasami idzie poznać.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
O, jaki tutaj malutki wjazd, zwróćcie uwagę. Przeciwka oczywiście muszę puścić. No i już na terenie marketu, jeżeli chcę tutaj w lewo pojechać, też muszę puścić. A czy ja chcę w lewo? Myślę, że wolę w lewo. Od prawej oczywiście musiałbym puścić nadjeżdżające pojazdy.